Jest kilka rzeczy, które posiadamy od urodzenia. Do grona najważniejszych z nich należy umysł. Umysł to biologiczne oprogramowanie naszego mózgu, czyli zaawansowanego personalnego komputera, który kreuje i prowadzi nas przez całe życie. To, gdzie ten umysł nas finalnie doprowadzi, zależy tylko i wyłącznie od rodzaju i sprawności oprogramowania, które zostało nam wgrane we wczesnym dzieciństwie, a także od tego, które samodzielnie i już w pełni świadomie wgramy sobie teraz, w dorosłym życiu, pozbywając się z pakietu startowego tych błędów, wirusów i nieaktualnych komponentów, które skutecznie sabotowały do tej pory nasze życie. Mówiąc o pakiecie startowym, mam na myśli całą wiedzę, doświadczenie, przekonania, wierzenia, normy i zasady przekazane nam we wczesnym dzieciństwie przez naszych rodziców, dziadków, opiekunów, nauczycieli, mentorów i opiekunów duchowych, a także uwarunkowania społeczne, w których daną wiedzę nabywaliśmy. Zwróć proszę uwagę, że obecnie do każdego, nawet najprostszego urządzenia otrzymujemy zawsze instrukcję obsługi. Jednak w przypadku tak zaawansowanej maszyny, jaką jest nasz mózg, takiej instrukcji nie otrzymaliśmy. Nazwanie umysłu programem zaawansowanym to za mało, ponieważ jest on pakietem potężnym i gotowym w każdym momencie życia do dalszej rozbudowy, z czego niestety nie do końca zdajemy sobie sprawę. A wiedza ta niezbędna jest do tego, aby z tak potężnego narzędzia umiejętnie korzystać, aby nie zrobić krzywdy sobie, jak i ludziom, z którymi przebywamy oraz na których bezpośrednio oddziaływujemy. Kiedy zrozumiesz, jak działa twój umysł, twoje życie odmieni się diametralnie. Wskoczysz automatycznie na wyższy poziom świadomości, osiągając cele, które do tej pory były dla ciebie nieosiągalne. Czy masz świadomość, że przez twój umysł tylko w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin przeszło około sześćdziesięciu do siedemdziesięciu tysięcy różnych myśli, obrazów, dźwięków, ogólnie rzecz ujmując informacji? Według szacunków naukowców na dzień dzisiejszy jest to około trzydziestu gigabajtów danych przyjmowanych przez ciebie bezwarunkowo każdego tylko pojedynczego dnia. Ta ogromna ilość danych stale rośnie w związku z dynamicznie rozwijającą się cyfryzacją naszego życia, a informacje oczywiście kumulują się w twoim umyśle jak te niechciane cookies w przeglądarce internetowej. Postaw sobie teraz pytanie, co dzieje się z twoim komputerem stacjonarnym, laptopem, smartfonem, gdy używasz tych urządzeń intensywnie przez dwa trzy lata. No więc właśnie, system spowalnia, a jego praca staje się mało wydajna. Umysł jest z tobą przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu i jest jedną z tych nielicznych rzeczy, które towarzyszą ci przez wszystkie lata twojego życia, dlatego tak ważna jest jego odpowiednia higiena. System, w którym obecnie żyjemy i niejako tworzymy, propaguje określony styl życia, w którym nasza świadomość zmuszana jest do ciągłego i szybkiego przeskakiwania z kontaktu na kontakt, z tematu na temat, z jednej czynności w drugą, z zakończonego właśnie zadania w nowe zadanie. E-maile, telefony, komputery, szkoła, praca zawodowa, zarobki, kredyty, płatności, zobowiązania, urlopy, wypoczynek dzieci, rodzina, pies, kot, nowy telewizor, komputer, telefon, samochód i tak dalej, i tak w kółko.
Bez chwili wytchnienia, bez chwili zastanowienia, aby przetrwać tylko w systemie i zachować konkurencyjność, wykonujemy po kilka czynności naraz, poprzez co wpędzamy się w dziki kołowrotek myśli. Bo czas nas goni, bo czas to pieniądz, bo jak nie ja, to ktoś inny. Aby ten kołowrotek się ciągle kręcił jak u tego biednego chomika w zoologicznym i wszystko się jakoś zapinało, nasze umysły wypracować musiały sobie określone automatyzmy, które przeprowadzają nas przez określone czynności przy minimalnej koncentracji z naszej strony, dzięki czemu jesteśmy w stanie wykonywać nawet kilka czynności naraz. I tak przez szesnaście godzin dziennie, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku osiągamy najwyższy poziom wtajemniczenia w dziedzinie dekoncentracji i rozkojarzenia, a w takim bałaganie myśli łatwo o poważną awarię. W poprzednim filmie powiedziałem trochę o tym, co dzieje się z nami, kiedy jesteśmy nieświadomie nawigowani przez nasze umysły. Przypomnę, za każdym razem, kiedy tracimy koncentrację na danej czynności, nieświadomie rezygnujemy z doświadczenia życia w teraźniejszości, ponieważ zawsze odpływamy w sferę myśli, w przeszłość lub przyszłość. Stany te wywołują u nas różne skrajne emocje, takie jak smutek, żal, melancholia, poczucie winy, złość, obawa, strach lub lęk. W zależności od tego, co rozpatrujemy akurat w naszej głowie. Utrzymywanie tych stanów latami wprowadzać może nasz umysł w poważne zaburzenia psychiczne, takie jak depresja, stany lękowe, fobie, psychozy czy nawet rozdwojenie jaźni. Dlatego tak ważna jest umiejętność pełnej koncentracji na jednej czynności w danej chwili, o czym wiedzą doskonale wszyscy mistrzowie sportu, którzy potrafią w pełni skoncentrować się tylko na danym momencie i określonej pojedynczej czynności. W ten sposób osiągają niewiarygodne wyniki, porównywalne do pięciu bramek Roberta Lewandowskiego strzelonych w dziewięć minut. O tym, jak ćwiczyć koncentrację, będę z pewnością opowiadał w kolejnych filmach. Zapraszam więc do subskrypcji mojego kanału i pomocy w jego rozwoju poprzez komentarze, łapki w górę i dzielenie się tym materiałem na Państwa social mediach. Dziękuję za Twoją koncentrację i do usłyszenia niebawem. Pozdrawiam serdecznie, milioner kropka p l.